Siemanko, dzisiaj nagrywam materiał podsumowujący betę Diablo dwa Resurrected i Early Access i Open Beta. Chciałem się podzielić moimi wrażeniami, moimi odczuciami, co i jak, więc jeśli interesuje Cię taki materiał, zapraszam. Jestem Tomas, mój kanał jest głównie o Diablo dwa, gry hack and slash też się na nim będą znajdywać, ale obecnie Diablo dwa Resurrected i chciałbym spróbować zrecenzować trochę tą betę i powiedzieć o jej plusach i minusach, więc zaczynajmy. Rozpocząłbym od takiej informacyjnej części, to znaczy na becie y, grałem około dziesięć do piętnastu godzin, niedużo w sumie. Zrobiłem dwie postacie, jak tutaj widzicie, y, Jawazonkę na dziewiętnastym i Czarodziejkę na dwudziestym czwartym poziomie. Na jakim sprzęcie grałem? P C ta, y, Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, szesnaście giga ramu, dysk S S D standardowo, no i karta graficzna G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt T I, czterogigowa, więc nie używałem kontrolera, grałem na myszce i klawiaturze, więc taki, taki, taką recenzję będę przedstawiał z tego punktu widzenia pecetowego typowo. Jak widzicie, obraz jest tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Co mogę jeszcze powiedzieć? Grałem i multiplayer, i single player. A więc jak przy tym moim pececie wyglądała wydajność? No jestem tutaj mile zaskoczony, ponieważ gra osiągała ponad sto F P S-ów przy wysokich detalach i przy najwyższej jakości grafiki. Spadało, spadało do siedemdziesięciu. Myślę, że ustawienie sobie na sześćdziesiąt klatek to jest też, też u mnie bezproblemowa opcja, nie, nic się nie działo. Biorąc pod uwagę to, że streamowałem i mm, nagrywałem na przykład film, to obciąża o wiele bardziej jeszcze komputer, więc jestem z mojej optymalizacji na moim komputerze mega zadowolony. Wiem, że wielu z Was miało spore problemy no, z różnymi mm, wymaganiami sprzętowymi, z Windowsem dziesięć i tak dalej, i z spadkami F P S-ów. Ja tutaj przygotowałem się, można powiedzieć, kupiłem nowy komputer. Jeżeli macie starszy komputer, musicie się z tym liczyć, że będziecie mieć po prostu problemy.
A więc chciałbym zacząć od plusów, ponieważ jest ich moim zdaniem o wiele więcej i ogólnie ta beta jest zdecydowanie na plus. Pierwszym mega plusem jest grafika. Każdy szczególik został pięknie odnowiony, klimat jest taki, jaki powinien być. Bardzo mi się podobają yy, wyglądy postaci, czary, jak, jak wyglądają animacje. Na, każda postać jest naprawdę mm, bajka. Ja jako stary gracz yy, i fan Diablo dwa odbieram to jako prezent. Naprawdę grałbym w starą wersję i na starej grafice, a tak to będę mógł sobie pograć na super nowiutkim Diablo dwa Resurrected, co mnie mega cieszy. Drugim mega plusem jest moim zdaniem multiplayer. No i tutaj był właśnie test multiplayer, czyli na becie, czyli Battle kropka netu. Jak to będzie funkcjonowało w osiem osób, jak ludziom się będzie grało, czy będą jakieś błędy. No moim zdaniem mówi samo za siebie to, co się stało. Ludzie masowo grali do trzydziestego poziomu, tumbrany, duelowali się. Jest bardzo pozytywny odbiór i ja też bardzo pozytywnie odbieram. No to jest stary, dobry Battle kropka net, gdzie mogliśmy sobie po prostu pogadać z kimś, z kolegą, pograć, potradować, pośmiać się. Super się to wszystko udało. Ja osobiście nie grałem tak dużo godzin i nie poświęciłem na jakieś czasu na jakieś P V P czy coś, tylko dlatego, że po prostu nie starczyło mi mojego osobistego czasu, ale na pewno nadrobię to, kiedy wyjdzie już wersja pełna. Trzecim mega, do-, mega dużym plusem są zmiany. Zmiany, które od y, alfy, od początku wprowadzają ym, włodarze, y, czyli Blizzard razem z Vicarious Games. Mm. Moim zdaniem na plus, tak? Wspólna skrzynka na Battle kropka necie. Pierwsza rzecz, super pomysł. Druga, y, Gold Pickup, też nie było tego, super sprawa. Y, mają być słowa runiczne laderowe przeniesione do single player, co jest też mega fajne, jeżeli ktoś będzie grał offline. Moim zdaniem, jeżeli to będzie prawda, że Krowi Król będzie mógł być zabijany cały czas, też super pomysł, więc te zmiany bardzo cieszą i o, dla mnie ogólny feeling odbioru tej bety jest bardzo pozytywny, bardzo dobrze mi się grało, czułem, że czułem się świetnie, y, grając w tą grę, więc taki ogólny feeling na, na mega plus.
No i teraz minusy, kochani. Trzeba wspomnieć o minusach, ponieważ były i było, było trochę bugów. Głównym bugiem, który ja mnie dotknął najbardziej, który ja zauważyłem, był to z czatem, world chatem, który wyłączał się, nie działał tak jak powinien. Nie wiem, jakoś dziwnie, dziwnie podwójnie wstawiał ten tekst. Nieczytelny troszkę, troszeczkę ten czat jest dla mnie. No, powiem szczerze, że powiem szczerze, że to akurat, to akurat y, troszeczkę y, na minus. Bardzo bym był zadowolony, gdyby to jakoś mocno zmienili ten czat. I y, zauważyłem jeszcze kilka innych y, takich problemów małych, typu y, w, ste-, w staszu po prostu y, te itemki nie chciały przeskakiwać z, y, podnoszone z ziemi do ekwipunku tak jak trzeba, albo z, wyrzucane, trzeba było kilka razy klikać, albo nie, dziwnie jakoś nie mieściły się, w, trzeba było je ręcznie przenosić. To są takie malutkie szczegóły, które powinny zostać ponaprawiane. Na pewno to zostało wszystko pozgłaszane. I był taki mały problem na początku, znaczy nie wiem, czy oni go zdążyli rozwiązać w międzyczasie, że po prostu jak się podbiegało do ściany, to czasami postać sama, sama sobie odbiegała od niej. No to takie, to są takie szczegóły. Oczywiście te bugi y, trzeba wyeliminować. Premiera jest już za miesiąc, więc y, takie szczególiki pozauważałem. Mam nadzieję, że, że zostaną jak najszybciej rozwiązane. Jeśli zauważyliście jeszcze jakieś, to piszcie w komentarzach. Muszę jeszcze wspomnieć o kilku kwestiach, na, na przykład takiej kwestii, czy gra będzie bez błędów i czy będzie wszystko ok na premierę. Są obawy, że te bugi, ponieważ nie ma drugi, trzeciego, czwartego, piątego aktu zabójczyni i nekromanty, czy to wszystko zostanie jakoś sprawdzone, żeby wszystko było ok. Mam nadzieję, że tak będzie. Jest jeszcze miesiąc do premiery. Wydawałoby się, że to jest mało, natomiast zobaczymy, tak? Nie wypuszczają od razu ladera, więc jest trochę czasu, żeby przed startem ladera wszystko ładnie ponaprawiać i żeby gra chodziła tak, jak powinna chodzić Diablo dwa. Drugą rzeczą, Moje odczucie takie ogólne, że nie, nie czuję już, jakbym grał w tą samą grę. Już to jest troszkę inna gra, to jest coś, to już jest coś innego. To już jest, grałem w Diablo trzy, w Diablo trzy gra się y, też inaczej, w Diablo dwa Resurrected ym, troszeczkę pewnymi opcjami przypomina troszeczkę tą nowszą, tą, te nowsze gry i moim zdaniem to jest ok. Natomiast yy, na przykład taką rzeczą, że mapy nie są tak samo idealnie ułożone jak w oryginalnej wersji, jest już tutaj taka mała chociażby zmiana. Ym, przez to, że jesteśmy cały czas w tej nowej grafice, możemy przełączyć na tą starą grafikę, ale ja czuję już, że gram w inną grę po prostu, tak? Jest ten gold pickup, jest y, wspólna skrzynka, mamy możliwość y, podawania postaci, z postaci nie trzeba przerzucać się jak na Battle kropka necie. No, czuję po prostu, takie jest moje odczucie, że to już jest po prostu troszkę inna gra, to, to jest y, Diablo dwa z odnowioną grafiką, ale jednak ja mam odczucie, że nie gram już w zwykłe Diablo dwa, to już jest troszeczkę i coś innego, jak dla mnie. Trzecią rzeczą, którą chciałem jeszcze poruszyć, to opinie graczy na temat y, y, zmian i y, jaka jest przyszłość tego Diablo dwa Resurrected. Oczywiście y, ja chciałbym, żeby na przykład po dwóch, trzech laderach, y, gdzie byłby jeden czternaście D patch, chciałbym, żeby po prostu coś dodali do tego jeszcze. Wiem, że wielu graczy się z tym nie zgadza, y, jesteście wkurzeni, że tak mówię i tak dalej. Uszanujmy się nawzajem, rozmawiajmy o tym na spokojnie. Moim zdaniem nie takie zmiany jak w Project Diablo dwa czy w jakichś modach, absolutnie nie, też bym nie chciał, żeby tak coś było. Chciałbym, żeby oryginalna gra była zachowana w takiej praktycznie formie jak teraz, ale mały balans, przywrócić jakiś fajny build do życia druida na summony albo dodać jakieś słowo runiczne, jeszcze, jeszcze z dwa, trzy słowa runiczne, jakąś legendę z jedynki czy z Diablo trzy, myślę, że to by było super.
Nie mogę, jeśli nic więcej.
I z tym pozostawiam Was, moi kochani. Ja chciałbym, żeby małe zmiany były po jakimś czasie, nieduże,
Zostań na chwilę i posłuchaj.
a ogólnie ta beta jest piękna i myślę, że oryginalna wersja też będzie super, będziemy grać. Moje plany są jak najbardziej znane, będę streamował i produkował Wam materiały. Dzięki za wszystko, subskrybujcie, lajkujcie, a teraz przesyłam Was do następnego filmiku.